Dzień dobry. Tematem dzisiejszego filmiku będzie Getting Started with MDK, część druga. W filmiku chciałbym Państwu dzisiaj opowiedzieć na temat przykładów projektów, na temat tego, w jaki sposób należy sprawdzić prawidłowo zainstalowane oprogramowanie. Powiem kilka słów o przykładach, budowaniu aplikacji, czy też na temat samego debugowania oraz uruchomienia aplikacji na naszym sprzęcie docelowym. Zaraz po zainstalowaniu naszego oprogramowania powinniśmy sprawdzić, czy wszystko działa prawidłowo. W celu weryfikacji instalacji możemy użyć przykładu programu. Aby to wykonać, należy skopiować przykładowy projekt zgodnie z naszą płytką szkoleniową, którą wybraliśmy z lewej strony, a następnie skopiować projekt do właściwego katalogu. Mając skopiowany projekt, możemy następnie go otworzyć, jak również przebudować całą aplikację, wgrać aplikację oraz uruchomić debugger. Software packi zawierają informacje na temat mikrokontrolerów, jak również samych urządzeniach oraz o komponentach potrzebnych do aplikacji, do budowania bloków. Aby uruchomić nowy projekt, należy wybrać z menu Project New Microvision Project. Następnie nazwać go w jakiś sposób, jak również wybrać spośród menu odpowiednie urządzenie. Widoczne będą tylko urządzenia, które będą zawarte w software packach wcześniej ściągniętych. Jeżeli będzie brakowało jakiegoś urządzenia, należy go ściągnąć razem z software packiem. Okno Manage Runtime Environment pokazuje, w jaki sposób są powiązane komponenty do tego urządzenia. Można oczywiście dokonać wyboru, które komponenty będą dla nas ważne z punktu widzenia projektu. W zależności od fazy, w której znajduje się produkt, możemy mówić o warunkach dla wielu projektów. Cykl życia produktu składa się z czterech głównych faz. Jest to faza koncepcyjna, jest to faza projektowania, jest to faza wprowadzenia i jest to faza utrzymania.
Środowisko programistyczne MDK zawiera dokumentację techniczną, jak również podręczniki online, które mogą pomóc podczas prowadzenia projektu. Możemy znaleźć wiele informacji na temat działania Microvision, jak również znaleźć instrukcję, w jaki sposób rozpocząć pracę na temat kompilatora czy linkera. Do wielu opisów i pomocy mamy dostęp poprzez przycisk F1. Jeżeli chciałbyś zgłosić jakiś błąd w oprogramowaniu lub przesłać jakiś raport, zawsze możemy to zrobić poprzez stronę www.keil.com support. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.